Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj w związku z licznymi pytaniami na temat miejscówki, gdzie mieszkałem w Siem Reap w Kambodży, nagrywamy materiał lekko promocyjny. Ja nic z tego nie mam, po prostu lubię tych właścicieli, lubię to miejsce. Zawsze jak jestem w Siem Reap, to się tutaj zatrzymuję, tak więc macie 1953 Siem Reap Hostel, pełna nazwa, szukajcie na Bookingu. Ja dzisiaj Wam przedstawię pokoje, pokażę, przedstawię właścicieli. Trochę się pośmiejemy, bo właściciele oraz ich rodzinka próbowała mówić coś do nas po polsku, tak więc tutaj macie to nagrane gdzieś około 5 minuty. Teraz nagrywam ten wstęp, to nie wiem, ile czasu to potrwa, tak więc nie wiem, jak to się ustawi przy składaniu filmu, ale około 5-6 minuty będzie próbka mówienia po polsku, trochę śmiesznie, wesoło. Ten hostel polecam z tego względu, że jest przeze mnie sprawdzony, jest w miarę tani, pokoje różnie, teraz jest taniej, ale generalnie 15 do 20 dolarów, zależy w jakim okresie, zależy jaki pokój. Są też pokoje stricte hostelowe, czyli śpimy z innymi osobami, łóżka jednoosobowe w pokojach czteroosobowych, to też będzie pokazane. Tutaj ceny są jeszcze inne, tańsze, wiadomo, sprawdzajcie na bieżąco na Bookingu, ja nie będę teraz tutaj o tych cenach wszystkich mówił, bo tam różne promocje wchodzą w grę, zależy jaki pokój, ile osobowy i tak dalej, i tak dalej. Mówię, generalnie jeżeli chodzi o zwykłe pokoje jednoosobowe czy dwuosobowe, ale niezależne, z łazienkami prywatnymi, od 15 do 20 dolarów, zależy w jakim okresie. A teraz chodźcie, pospacerujemy troszeczkę po pokojach, po lobby, po korytarzach. Tym niemniej jeszcze chciałem powiedzieć, że obiekt znajduje się w ścisłym centrum miasta Siem Reap, do takiego punktu zero, czyli Pub Street. Mamy jakieś 700-800 metrów, także zapraszam. Słuchajcie, także wchodzimy do najlepszej miejscówki w Siem Reap, którą Wam szczerze polecam. Tutaj akurat jest dzisiaj całe szefostwo. Pokażę Wam wszystkie miejsca zakamarki oraz pogadamy z szefem.
Hello, welcome. Pozdrawiam bardzo Polski i wracam na film.
Słuchajcie, po wejściu tutaj mamy taki oto basen, z którego wszyscy możemy korzystać i takie tutaj lobby czy patio, jakbyśmy tego nie nazwali. Mamy miejsca siedzące normalne oraz miejsca siedzące w ten sposób, czyli tak bardziej chilloutowo bym powiedział. Tutaj mamy barek, też możemy sobie przy barku usiąść, różnego rodzaju trunki zakupić, jest piwko, jest lodówka, jest YouTube, można sobie puszczać własną muzykę, tutaj jaką tylko sobie chcemy. Są leżaczki w taki sposób, materace przy basenie. Tutaj mamy natryski, łazienka, żeby się wykąpać, czy to przed basenem, czy po basenie, oraz łazienka, żeby nie latać do pokoi. Jeszcze raz pokazuję Wam basen. On z tamtej strony na przodzie, gdzie dziecko jest teraz, to jest płytki. Tutaj się robi głębszy, naprawdę wystarczy. Nie jest to duży obiekt, tak więc z reguły nie ma ludzi. Jest też kuchnia, kawkę podają, wszystko elegancko. Przejdziemy się zaraz po pokojach.
Zapraszam do mojego hostelu w Siem Reap.
Pozdrawiam Blagos. Witamy.
This way, please.
Tutaj jeszcze macie recepcję, pokazuję Wam. Tam jest wyjście, jakbyśmy tak do tyłu perspektywę wzięli. Można sobie tam motory, czy skutery, czy rowery parkować. Na noc jest zamykana brama, ale każdy klient sobie może otworzyć ją. Oni tutaj, właściciele, śpią, mieszkają, tak więc jeżeli jakieś problemy są, czy coś, czy by byli potrzebni, są tu praktycznie 24 godziny na dobę. Idziemy teraz na górę. Od razu mijamy poziom numer 1, tam gdzie jest mój pokój, później Wam jeszcze pokażę i idziemy na poziom numer 2. Pokój otwieramy z klucza i wchodząc do pokoju mamy takie eleganckie oto łóżeczko, bardzo wygodne. Tam telefon na recepcję, pilot do telewizora. Tutaj właśnie wisi telewizor. Pokoje są z klimatyzacją. Oczywiście tu mamy sterowanie klimatyzacji. Tutaj wkładamy kartę, nie wzięliśmy teraz do prądu. Jest lodówka, jest sejf, jest czajnik. Tutaj mamy szafkę, na niej ręczniki, szlafroki. Troszeczkę pod światło teraz idzie, więc słabo. I tutaj jest łazienka. Wziąłem sobie zapasową latarkę. Niestety nie zapalimy światła, ale myślę, że wystarczy. Jest czysto, widzicie, i tutaj mamy oczywiście na ciepłą wodę przepływowy taki, także tak wyglądają pokoje. Na wyposażeniu oczywiście mydło, szczoteczki do zębów, papier toaletowy, mniejsze ręczniczki. Tu jest naprawdę wszystko czysto i elegancko, śmietniki, wszystko jest jak trzeba. Pokoje są sprzątane, na życzenie, wymieniane ręczniki, filiżanki, kawka, herbatka. Tak więc tak się prezentuje taki standardowy pokój. Wzięliśmy kartę do prądu, także robimy Wam kolejne ujęcia z łazienki, bo faktycznie tam było nie za ciekawie, jak ja tylko tą latarką podświetlałem. Łazienka, tutaj już Wam pokazywałem, wszystko jest czyste. Tutaj jesteśmy my, tu jest kurczę szef, trochę się wstydzi. Nie ma problemu, naturalnie nagrywamy. Tu też jestem ja, pozdrawiam. No, możemy wychodzić. Jeszcze jeden rzut na pokój, jak już jest oświetlony. Tak to się prezentuje. Na końcach są większe pokoje, na razie są zajęte, także nie wejdziemy, ale są to rodzinne, w tym samym stylu, tylko że jest jeszcze dostawione jedno łóżko, na przykład dla dziecka czy dla trzeciej osoby, bo to są takie duże, powiedzmy dwuosobowe i taki pokój trzyosobowy, a niżej są pokoje hostelowe, ale chyba też są wszystkie zajęte, gdzie łóżka dzielimy no, z innymi mieszkańcami. To wszystko będzie tam później podane na stronie, tam z cennikiem, ze wszystkim, także nie wiem, czy damy radę w ogóle wejść do takiego hostelowego pokoju teraz. Jeszcze Wam pokazuję teraz na dół widok na basen, a tutaj wchodzimy do tego stricte hostelowego, tańszego, najtańszej opcji. Tak to wygląda. Są 4 łóżka na pokój. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaprzedzielone kotarą. Tutaj też się coś tam można kotarę sobie dowiesić. No i taki pokój, tam łazienkę to już trzeba używać tej łazienki na dole wspólnej. Są lampki, są gniazdka. Jest klimatyzacja jak najbardziej. Nie ma telewizora. No tak to się prezentuje.
Było to kilku Polaków bardzo Warszawie. Mówię po angielsku, nie ma problemu.
Nigdy mówiłam w Polsce.
Zapraszam na piwa.
Angkor Wat to do piwo. <laughs> Kiedy podacie?
Kiedy cię kicie.
U nas jest fajnie i tanio.
U nas jest ładna pogoda.
I nie pada śnieg.
Zapraszamy do Kambodży. Cheers. <laughs>
Nauczę was języka khmerskiego.
Pozdrawiam Polska.
A gdybyście nie mogli znaleźć tej miejscówki lub nie kojarzyli, nie wiem, w jakiś sposób by tuk-tukowiec nie wiedział, jak dojechać, coś po adresie, to pamiętajcie, tutaj jest coś takiego jak Yokohama, tutaj jest Bugs Cafe, my jesteśmy tutaj, 1953 Siem Reap Hostel, to się nazywa. Obok jest sklep z wyrobami z krokodyli oraz kantor, tak więc też można sobie od razu kasę wymienić. Mały sklepik taki ze wszystkim, papierosy, jakieś zupki chińskie, woda, no co tam byście potrzebowali. Nawet chyba doładowanie do telefonów, nie wiem, nie jestem pewien, a jak nie ma, to jest na rogu. Tutaj jest restauracja, taka chyba nawet praktycznie, że całodobowa. Tutaj chyba rowery też wypożyczają, tak więc wszystko jest, no, na miejscu. Tutaj mamy od razu linie lotnicze z przodu. Po prawej stronie, tam powiedzmy 100 metrów jest stacja benzynowa oraz salony komórkowe. Tam już na pewno sobie możemy doładować, restauracje, wszystko. No i w tą stronę tak się prezentuje, jakieś sklepy wielobranżowe, bankomat tu zaraz jest i to nie jeden. I również salony telefonii komórkowej, wszystko. Tu zresztą też jest bankomat obsługujący Visa, Mastercard i wszystkie tego typu sprawy. W otoczeniu od tego hostelu mamy tutaj night market, jakieś, nie wiem, z 300 metrów piechotą. Także też atrakcja dla turystów jak najbardziej. Teraz jest jeszcze pozamykany, bo jak nazwa wskazuje, jest to night market. Otworzy się dopiero gdzieś powiedzmy za godzinę, dwie, jak się zacznie ściemniać. A idąc w tą stronę jakieś 400 metrów mamy tak zwany pub street, czyli te centrum centrum, czyli tutaj jest gdzieś tak od centrum niecały kilometr oddalony ten hostel. Mówię od ścisłego centrum, ponieważ on cały czas jest w centrum miasteczka, ale jeżeli mówimy od tego punktu zero, tak, gdzie dzieje się najwięcej, no to jest jakieś 800 metrów. Myślę, że jest to spokojnie spacerowa odległość bez problemu dla każdego. Tutaj mamy masaże, z drugiej strony mamy lody, szejki, sklepiki, galerie sztuki i turystów wokoło. Co do bezpieczeństwa w Siem Reap to jest naprawdę bezpiecznie. Nie słyszałem o jakichś sprawach nieprzyjemnych, czy kradzieżach, czy jakichś rozbojach. Nie ma tego, nie widać w ogóle. I z tego nawet co słyszałem, to miasto bardzo się o to postarało, no ponieważ większość biznesów należy do elitki miejskiej, czy to pozamiejskiej, ale khmerskiej, lokalnej. I oni zarabiają na turystach i nie chcą mieć tutaj żadnego, że tak powiem, syfu, żeby po prostu nie przyjeżdżali ludzie, bo się będą bali, czy coś takiego.
A my powoli zbliżamy się do tego pub street, później Wam jeszcze dogram te sprawy. Tutaj na rogu punkt masażu oraz taki masaż rybki, tak? Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Później tutaj już się zaczyna pub street, masa tuk-tukowców, którzy nas podwiozą, zawiozą, co byśmy nie chcieli, masa restauracji, a później tam na wprost jest rzeka, jakieś 500 metrów nie dalej. A na pub street zjemy dania kuchni khmerskiej, tajskiej, chińskiej oraz jeżeli byśmy chcieli pizzę, pizzę też mają, nie ma problemu, czy dania z naszej kuchni, jakieś burgery i tego typu sprawy, grille. Wszystko jest ładnie w lodzie, zapakowane, muchy na tym nie siadają, że tak powiem, no to jest i przenośni i w praktyce wszystko folią zasłonięte. Grille się już rozstawiają, zaraz zacznie się wielkie smażenie, tutaj ziemniaczki opiekane na grillu. Jest elegancko, takich lokali jest tu cała masa i jest tanio. Sklepy z suwenirami, u góry dyskoteka, oczywiście jak no na tą porę by przystało, nie działa, bo jest za wcześnie. Możemy kartki pocztowe kupić, również wysłać stąd, także też z tym nie ma problemu. Póki co ceny są niskie, konkurencja myślę to wymusza, ponieważ lokali jest naprawdę więcej niż chętnych. Tak to mniej więcej widać. Tutaj kolejna ulica z serii Pub Street. Ciągnie się tak w lewą stronę. Zaraz rzucimy kamerę na prawo. I na prawo tak to się prezentuje. Na tym będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że jeżeli zawitacie do Siem Reap, to skorzystacie z tej oferty. Miło będzie, jeżeli pozdrowicie od Adama Polaka z Chin lub przynajmniej wspomnicie, że znacie ten obiekt z filmu na YouTubie. Ja Was żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!